I nie może być, proszę Państwa, tak, że niemieckie czy inne interesy zatrzymają te inwestycje, bo oni mają wielkie porty lotnicze i nie chcą konkurencji. Bo około Wiednia ma być budowany wielki port lotniczy i oni nie chcą konkurencji. To jest nieuczciwe. To lotnisko musi w Polsce powstać i trzeba cisnąć, żeby powstało. Proszę Państwa o wsparcie w tym zakresie. Centralny Port Komunikacyjny. Centralny Port Komunikacyjny, wielkie lotnisko, razem z całą z nim związaną infrastrukturą, w tym infrastrukturą komunikacyjną, drogową i kolejową, jest dla rozwoju Polski niezbędny. Nie małe lotniska. Małe lotniska też, ale one nie zastąpią wielkiego portu lotniczego. One też niech się rozwijają i będą się rozwijały. Bo jeżeli my będziemy się rozwijali i będziemy coraz zamożniejsi, to coraz więcej ludzi nie tylko będzie chciało korzystać z transportu lotniczego, ale proszę Państwa, będzie miało swoje samoloty. Tak, będziemy mieli coraz więcej bogatych ludzi w Polsce, którzy będą mieli swoje samoloty, większe, mniejsze, swoje. Będą potrzebowali lotnisk, będą potrzebowali miejsc, gdzie te samoloty będą mogły być parkowane, przetrzymywane. Będą potrzebowali małych portów lotniczych, średnich portów lotniczych, ale Polsce są potrzebne też i wielkie porty lotnicze. Tutaj w centralnej Polsce między Koninem a powstać wielkie lotnisko i trzeba robić wszystko, żeby powstało. Ono jest Polsce niezbędne.